Cześć, halo, z tej strony Elis, witam was w kolejnym odcinku Wyprawy Robinson. Jest to odcinek ósmy, przed, przedostatni, więc zbliżamy się do końca. Nie wiem, kiedy to minęło, strasznie szybko. Masao opuścił już wyspę drużyna niebieskich, nie ma go już z nami waszą decyzją. Ale tak, jesteśmy na wyspie, na tej wyspie zmieniło się to, że ostatnia nasza zwyciężczyni, czyli Kiara, dostała swoje łóżko. To obiecane, które miała za konkurencję i uwaga, ona jest taka trochę oddzielona od reszty drużyny. Co może budzić pewnego rodzaju spięcia na wyspie, no bo jednak jest potraktowana inaczej niż reszta, prawda? Ona ma tutaj swój e, takie zadaszenie nawet, baldachim, no wiecie, wygodny materac. No jest potraktowana po królewsku, a reszta musi się kisić w tych namiotach e, z jakichś tam traw i zielska i liści. No nie fajnie, nie fajnie, ale no takie są zasady gry. Mam nadzieję, że nikt jej nie będzie do tego jej łóżka wchodził. Możesz sobie spać. No bo to jednak, mimo że to jest takie, wiecie, takie dookoła, to to nie działa tak do końca, jakby miało działać. E, niestety, no ale będziemy pilnować tak, żeby nikt w tym łóżku jej nie spał. E, cała reszta, proszę. Ej, kibelek nam zamieniło. Ach, tak, zamieniło nam kibelek, słuchajcie, bo ja usunęłam pewne mody i to potem podmieniło. Ja wiem dlaczego, ja wiem dlaczego. Mm, tak, ty chciałeś sko- skorzystać, nie? To ty sobie skorzystasz, a reszta może iść spać. Ja ich tutaj trochę tak ogarnę na, już na, na rano. Jejku, jak jesteś głodny. Weź sobie coś do jedzenia, weź sobie zjedz na szybko, może jogurt. Ty tam jeszcze, ty też, może tak, ty już sami, sami wszyscy idziecie, okej. Dobrze, moi drodzy, oni tutaj będą chyba się ogarniać, tak mi się wydaje. W ogóle tak jak mówiłam, zbliżamy się <laughs> już ku końcowi. Miałam zaplanowanych, na, na samym początku, kiedy myślałam o tej serii, miałam zaplanowanych odcinków chyba z szesnaście, czy nawet więcej, bo miałam takie ambitne plany, ale potem mm, jakoś, kiedy zaczęłam, stwierdziłam, że jednak zrobimy sobie dziesięć, tak że będzie właśnie tak fajna ta dziesiątka, taka okrągła liczba. I, i będziemy właśnie mieli dziesięć odcinków. Myślę, że to będzie pasowało fajnie. No więc jak możecie się domyślić, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześcioro uczestników. E, dziesięć, zostały nam razem z tym trzy odcinki, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, więc to znaczy, że będą odpadały też więcej niż jedna osoba.
Owszem, zgadza się. <laughs> Tak, tak jest zaplanowane, że będzie jeszcze jedna konkurencja, gdzie odpadnie więcej niż jeden sim. Powiem wam tak, to jest... Yy, mówi do was Elis jakieś piętnaście minut później. Miałam dużo przebojów z tym save'em, ponieważ nie działały mi bojki do pływania. Okazało się, że one na tej działce są, yy, działają, w sensie jest tutaj i to znika i się pojawia. I znowu znika i znowu się pojawia. Nie wiem dlaczego, nie wiem czym to jest spowodowane, ale w każdym razie dużo gadałam o tym, robiłam różne jakieś plany w głowie. Ja to wytnę, bo nie chcę wam psuć i robić spoilerów, więc mam nadzieję, że jakoś to mi się uda powycinać na tyle, żeby nie zaburzyć wam tego całego oglądania, bo ja wiem, jakie to jest wkurzające, ale wybaczcie mi to, po prostu nie chcę za dużo spoilerować, a tam powiedziałam wam spoilery ze względu na to, co planowałam i dlaczego coś takiego chciałam zrobić. No ale pff, dobra, w każdym razie jest poniedziałek i nie będziemy wędrować do żadnej innej em, lokalizacji, ze względu na to, że ja nie chcę tej boi stracić, bo to będzie już później, yy, no szkoda będzie mi tej konkurencji, bo to jest właśnie typowo morska konkurencja i, i fajnie byłoby właśnie taką mieć. Dlatego, chyba że w nocy się nie pojawia, <laughs> nie no, dzień też patrzyłam, czy nie ma. E, dlatego dzisiaj będzie ta konkurencja tutaj od nas z wyspy e, i będą w niej brali udział wszyscy, e, wszyscy nasi e, wyspowicze. Oni się czują chyba już w miarę okej. No dobrze, oprócz Kiara, ta nie, Sofii, Jezu, ja, zobaczcie, osiem odcinków, a ja nadal nie znam ich imion, ale było ich jednak sześć z szesnastu, tak. szesnaście osób było i <laughs> nie spamiętałam. E, tak, tutaj zdecydowanie też czas u niektórych na śniadanie, na toaletę, e, więc jak oni wstaną, to się trochę poogarniają. Myślę, że mają czas tak do godziny trzynastej. E, wtedy, dobra, już ci tutaj pomogę. Wtedy, mm, wtedy będziemy zaczynać naszą konkurencję. Trzeba też na... Dlaczego nie skorzystałaś tutaj z tego kibelka? Nie wiem. Stwierdziłaś, że wolisz krzak, bo tam jest nieposprzątane. No prawda, prawda. No ale Kiara to naprawdę jak królowa, wiesz co? Możesz ty już wstać i nakarm najpierw kury na sam początek. Rozrzuć karmę tutaj ze dwa razy i możesz iść sobie coś yy, zjeść. Płatki. Mamy jajka w ogóle? Mamy jajka, możesz też zebrać jajka. Albo ktoś inny może zebrać, kto tam będzie chciał. Kurki niech sobie tutaj wędrują. A reszta tak, reszta już może wychodzić, ale myślę, że najpierw toaleta, a nie, mój drogi, prysznic. To jest akurat mniej ważne w tym momencie. Toaleta, jedzenie, nie weź napój, tylko zjedz sobie. O, tutaj też, słuchajcie, dobra, niech się ogarniają w takim razie.
Daniel się zesikała w majty. A czy my możemy wziąć prysznic? Tylko szybki i chłodny, to możesz sobie tak wziąć ten prysznic. No ale zesikała się przy innych. Trochę wstyd. Mam nadzieję, że nie umrze. Chociaż oni są jako nieśmiertelni, to myślę, że nie umrą. Mm, I tak, będziemy się już przygotowywać na konkurencję. Jak tu mówiłam, że koło trzynastej zaczynamy, jak najbardziej. A tutaj nasza drużyna już się tak w miarę poogarniała na tyle, na ile mogła. Cała drużyna ma już zakupiony niezbędny sprzęt, tak żeby każdy miał takie same szanse w kolejnej konkurencji. No i teraz można, mogą zająć się jeszcze sobą, dopóki nie zaczniemy właśnie kolejnych zmagań. Daniel, ty jeszcze weź raz prysznic, bo cały czas jesteś zakłopotana. Mamy trzynastą dwadzieścia, możemy zaczynać konkurencję. Ja co jeszcze muszę im zrobić, to tylko wyczyścić ich wyposażenie. Chyba jeśli mają jakieś tam inne rzeczy niż ich jedzenie. I zaraz Wam tłumaczę, co to będzie za konkurencja. Mamy naszą drużynę już przy brzegu, każdy już ubrany w swoje stroje wyspiarskie i niebieskie koszulki. I dzisiejsze zadanie polega na tym, aby wyłowić jak najlepsze rzeczy z dna morza czy z dna oceanu. Wygrywa ta osoba, która zdobędzie najbardziej wartościowe przedmioty i nieważne, czy to będą jakieś muszelki, czy to będą jakieś faktyczne skarby, liczy się wartość całości połowu. I ja prawdopodobnie zaznaczę im po dwa razy nurkowanie, tak żeby każdy miał po dwie bądź nawet trzy szanse. Zobaczymy, jak wyjdzie i wtedy będziemy sprawdzać, kto wygrywa dzisiejszą nagrodę. A nagrodą jest, oprócz oczywiście immunitetu, przyjazd osoby, która zrobi masaż, manikir, pedikir, pełen relaks, czyli można powiedzieć, że wizyta w spa, tylko że spa przyjeżdża do nas. I każdemu zaznaczę nurkowanie po muszle i nurkowanie po skarb, czyli każdy będzie miał zarówno jedną możliwość, jak i drugą. I każdy będzie pływał z muszlą. Z muszlą, <laughs> z butlą. Z butlą po muszle. Każdy ma takie same szanse, ponieważ dostał taki sam sprzęt, dlatego teraz tylko od nich zależy, czy zechcą właściwie wziąć udział w tej konkurencji, a tam widzę, że ktoś sobie chyba gdzieś idzie i ja się pytam, gdzie idzie, dokąd, którędy. Ach, podpłyną sobie łódką? Nie, ja lecą normalnie. Wpław. Dobrze, bo właśnie o to chodziło. Dokładnie, trzeba najpierw dopłynąć do boi i potem nurkować. Nie jest tutaj za zadanie kto szybciej, a kto lepsze, dlatego nie ma tutaj co się spieszyć, niech zawodnicy dadzą sobie trochę czasu, niech się zastanowią. W ogóle fajnie to wygląda, aż zrobię zdjęcie, jak tak płyną.
Tak, wszyscy już są w drodze. Niektórzy już zaczęli nurkować. Tak, już powoli zaczynają zbierać muszelki. Mają wszyscy swoje stroje. Mogłabym dać im nurkowanie bez butli, ale jednak chciałabym, żeby ta konkurencja była bardziej zaciekła i żeby więcej rzeczy znajdowali na tym dnie oceanu, ponieważ no wtedy będzie lepsza zabawa i, i na pewno będą większe emocje, jak na grzybach. <laughs> Ale wszyscy, tak, wszyscy tutaj widać, że, że wzięli sobie chyba do serca tę konkurencję. Tutaj widać tylko bąbelki. Zobaczymy, jak im pójdzie, no bo mają jednak e, dwa razy nurkowanie zaznaczone. Teraz po muszelki to tam jest luzik, prawda? Gorzej jak później będzie em, po skarb. Skarb na pewno będzie trudniej zdobyć niż, e, niż, niż co? Niż muszle, nie? Nie wypływają do... O, jest coś już tak. Już tutaj e, pierwsi wypływają. Okej, Kiara skończyła muszelki. O, gdyby nie pojawienie rekina, Artur zdobyłby piękną muszlę. O, czyli rekin jeszcze się pojawił, więc tym bardziej muszą uważać. Ale niektórzy zaczynają już drugi połów. Czy wszyscy? Jeszcze nie wszyscy. Niektórzy jeszcze kończą poprzednie zadanie. O, ktoś zdobył tak, serce Sulani, dlatego y, powykładałam wszystko na, na brzeg, tak żeby nikt nie poczuł się skrzywdzony, że komuś policzyłam nie to, co zdobył. Podejdź tutaj, proszę, Nikolas. Kto kolejny wypływa? Tom Fry. Tom też proszę podejść tutaj, też już ukończyłeś swoją próbę. No zostało nam jeszcze trzech, cztery, dwóch, jednego, tak. Dziewczyny też mogą już się zbierać na brzeg. Podejdź tutaj i jeszcze Daniel też możesz podejść tutaj, zapraszam. No i czekamy jeszcze tylko na Artura, który już też zaraz kończy i się posika dodatkowo. Dobra, wszyscy są przy stołach. Proszę teraz zatem. Zaczynamy od Sofii. Co zdobyła Sofii? Sofii zdobyła tylko jedną muszelkę, tylko pancerz jeżowca. Potem mamy Toma. Tom zdobył jedną muszlę i oczy Sulani. Potem mamy Nikolasa. Nikolas ma też muszlę i ma też e, serce Sulani. To jest chyba, nie? Tak. O, i ma nawet dwie, jeszcze konsze zdobył, okej. Okay. To jest Daniel, też całkiem dobre zdobycze. Kiara, Kiara ma też muszelkę i ma jeszcze, tak, dwie muszelki. O, a on to tak zdobył teraz? Nie, chyba nie. On to chyba sobie łowił ryby, wydaje mi się. Ale muszli ma sporo. Oj, chyba mamy zwycięzcę, wydaje mi się. Oczy Sulani, muszle wrzecionowate, dwie nawet za dziewięćdziesiąt. Tu ma za osiemset dziewięćdziesiąt, więc tutaj mamy już y, dziewięćset osiemdziesiąt.
Tak, mi się wydaje, że chyba jednak Tom wygra. Po ile to jest? sto czterdzieści, no to nawet nie ma co, prawda? Mamy dwieście pięć, to nawet nie jest e, zbyt dużo warte. To jest dziewięćdziesiąt. Nie, zdecydowanie, i ta skromna muszelka. Zdecydowanie Tom wygrywa... Nie Tom. Tu Artur. Artur wygrywa tę konkurencję i jest królem poławiaczy. Mam nadzieję, że Artur się cieszysz, bo wygrywasz wyjazd do spa. Właściwie spa przyjedzie do ciebie. Mam nadzieję, że się cieszysz, wszystkie baby będą ci zazdrościć na pewno. On będzie zrelaksowany i, i to będzie jego nagroda. No i najpierw tak, najpierw zrobimy jego nagrodę, a później pójdziemy na Radę Wyspy, gdzie Artur nie bierze udziału w głosowaniu, ale to wy będziecie wybierać em, zwycięzcę, bądź przegranego właściwie. Okej, wynajęliśmy sobie masażystę, musiałam na chwilkę wyłączyć cechę bez przyłącza, ale już czekamy na niego i tak jest. Proszę, Artur, to jest twoja nagroda i możesz się odprężyć, a reszta drużyny, no cóż, może robić co tam sobie chce. Ale musimy pamiętać, żeby nie wpuszczać ich na żadne fotele, na żadne stoły. To nie jest ich nagroda, oni mogą sobie korzystać ze wszystkiego, co jest tutaj na wyspie, oprócz właśnie tych wspaniałości. Och, ale bym poszła na taki masaż raz w życiu, byłam na takim prawdziwym masażu robione przez kobiety z Bali i to było fantastyczne. Chociaż nie powiem, żebym chciała jakoś to super powtórzyć, czułam się trochę nieco skrępowana. <laughs> Więc jakoś tak, no nie wiem, było, czułam się wspaniale później po nim, bardzo, bardzo się odprężyłam, ale jakoś tak mi głupio było i, i już chyba więcej nie pójdę na takie coś. Ej, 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 to nie jest twoje łóżko, wynocha. Och, reszta niech się szykuje na Radę Wyspy. Artur może całkowicie teraz głowę uwolnić, bo wie, że zostaje do następnego razu tutaj i nie musi się już przejmować, może się tylko już skupić na tym, żeby jak najbardziej rozluźnić swoje mięśnie. Mam nadzieję, że jest zadowolony z tego powodu. Masaże. Poprosimy o masaż dłoni. Nie możemy kamienie.
My tego?
Niestety nie możemy tutaj sobie sami poprosić e, tego kolesia o to, żeby zrobił nam masaż dłoni, ale za to możemy zrobić się jeszcze, za to możemy położyć się jeszcze raz na tym stole, no bo co? Poddaj się masażowi, aromaterapia może? Albo kwiatem lotosu. Jeszcze aromaterapia. Dobrze, to w takim razie będą e, dwie usługi na materacu do leżenia. No, zdecydowanie mu się podobało, więc tak, teraz można iść spać i w ogóle właściwie to zanim pójdziemy spać, idziemy na Radę Wyspy. No i co, znów tutaj jesteśmy już tak naprawdę przedostatni raz na Radzie Wyspy, dlatego macie przedostatnią szansę na to, żeby dokonać wyboru, kto tym razem opuszcza naszą drużynę, drużynę niebieskich i kto powinien odpaść. Kiara tym razem siedzi na gorącym krześle, a nie na tym tronie po prawej stronie, na którym siedziała ostatnio, dlatego i Kiara może teraz odpaść. I kto nam został? Została nam tak, teraz powiem z pamięci, uwaga, mówię z pamięci. Mamy Sophie, Jest Tom, Nikolas, Daniel i Kiara. Tych pięcioro simów walczy o dalsze pozostanie w grze. Od lewej Sophie, Tom, Nikolas, Daniel i Kiara. Kto tym razem ma odpaść? Dajcie mi znać oczywiście w komentarzu, jak zawsze. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach z tej serii. Cześć!